Dzień dobry moi drodzy, u mnie jest godzina 9:22. Witam Was w kolejnym odcinku, tym razem poświęconym w całości jedzeniu. Wszystko tutaj dobrze. Jeszcze dodam, że jest sobota, 22 marca i możemy lecieć z odcinkiem. Na prośbę jednego z Was, kolegi z siłowni, teraz go widzicie. Dodam Ci do odcinka o jedzeniu, bo powiem, że wpłynąłeś na to, że zdrowsze produkty będę jadł, wiesz? Właśnie to jest wina tego pana, że dzisiejszy dzień jedzenia jest taki zdrowy.
Tak, to prawda.
<laughs> Postanowiłem nagrać troszeczkę zdrowszy odcinek Cały dzień jedzenia. Mieliśmy taką ciekawą rozmowę na temat tego, co się je, co on je, co ja jem, bo on nie ogląda, to on mi powiedział, co on je i jakby takie wiecie, nie do końca się przekonaliśmy, że drugi ma rację, także ja Wam pokażę, jak można w zdrowy sposób nabić sobie 3200 kalorii. Mam nadzieję, że format się przyjmie i będziecie chcieli oglądać takie filmy ze zdrowym jedzeniem. Postaram się dzisiaj, nie łapcie mnie za jakieś drobne rzeczy, nie łapcie mnie za kole, bo kole na pewno nadal będę pił. Także pomijając kole, wszystko powinno być z tej półki ze zdrowych rzeczy. No może oprócz bajgla, <laughs> którego zrobiłem sobie na śniadanie, ale już mam, także nic nie zrobię. Jeżeli chodzi o moje śniadanie, to jest to jeden bajgiel z makiem. Do tego dodałem sobie szynkę z kurczaka, 97% kurczaka w szynce, czyli myślę, że bardzo spoko. Do tego dwa jajka, tak troszeczkę nalejąco się i do tego jedno małe awokado. Jeżeli chodzi o kalorie, to jeszcze nie wliczałem tego. Zazwyczaj na koniec dnia podliczam sobie i czasem mi się zdarzy, tak samo jak wczoraj, że coś pominę. Także nie róbcie tak, <laughs> wpisujcie sobie od razu jak zjecie. A dla stałych użytkowników kalkulatorów to pamiętajcie, żeby jednak to sobie wpisywać, bo możecie coś pominąć. Tak jak mówiłem, u mnie jest 9:30. Ja już jestem ogólnie po treningu i film już mogliście zobaczyć, bo on wyjdzie w sobotę. Także mam już nabite 5000 kroków. Dzisiaj zapowiada się ładna pogoda, czyli podejrzewam, że będzie dzisiaj coś może pod 30 tysięcy, bo cały tydzień Jakby byłem w pracy, ale siedziałem na szkoleniu i kompletnie się nie ruszałem. Także na pewno przyda się taki jeden dzień, żeby nabić średnią ilość kroków z tygodnia. Tak się prezentuje moje śniadanie. Ja idę sobie jeść, potem idę na zakupy, które zaraz zobaczycie. Mimo tego, że zdrowe, to dobre. Wydaje mi się, że absolutnie dzień jedzenia nie będzie dniem jedzenia, jeżeli nie pokażę Wam moich zakupów. Także jedziemy z takimi zakupami jak co sobotę tak naprawdę. Zaczynamy od dwóch skyrów. Są to duże opakowanie skyra naturalnego, islandzkiego, jakby widzieliście to już na odcinkach. One mają po 12 gramów białka na 100 gram. 100 gramów. Dodaję sobie to do sosu czosnkowego, jak robię właśnie ten sosik, albo ostatnio dodaję sobie do tortilli plus mięso i ser. Bardzo fajny sposób na podbicie białka. Jakaś najzwyczajniejsza przyprawa do kurczaka, tym razem mieszanka przypraw do kurczaka, Lidlowa, taka normalna, zwykła. Dwa mleka wysoko białkowe, one mają 80 gramów białka w całym opakowaniu. Jeżeli chodzi o porównanie z takim normalnym mlekiem, to jest mleko 3,2, no to w tym mleku wysokobiałkowym nie ma prawie tłuszczu, czyli tak jak 0,5 mleko byśmy mieli i 8 gramów białka na 100 gramów, a w normalnym jest 3,2. Czy polecam to mleko? To zależnie, czy chcecie wydawać pieniądze na dodatkowe białko z mleka, bo nie wszyscy po prostu chcą. Niektórzy wolą sobie zjeść jakieś mięso i jakby spoko. Ja kupuję bez laktozy, nie mam problemów z laktozą, nie mam jakiejś nietolerancji, ale kupuję ze względu na to, że to jest jedyne mleko UHT wysokobiałkowe. Wszystkie inne takie z lodówek mają bardzo krótką datę przydatności, a nie do końca, nie za często pijam mleko, także wolę mleko UHT. Tutaj mam tak naprawdę nowość, policzki wieprzowe w sosie własnym z czosnkiem i to jest jakaś kuchnia regionalna, nie wiem, czy będziecie mieli to w swoim Lidlu, także jakbyście nie znaleźli, no to bez pretensji do mnie, że szukaliście i nie ma. No i co? Tak naprawdę wziąłem na spróbowanie. W jednym opakowaniu jest 150 kalorii, 8 gramów tłuszczu, czyli jak naprawdę, jak najbardziej zjadliwe na diecie redukcyjnej. Taki mały słoiczek, kosztowało to coś koło 9 zł, tak mi się wydaje, 8,99 chyba. Pasta czosnkowa, jak będziecie ją kiedyś dodawać Do potraw to uważajcie, bo jest mega... To jest czysty cząstek, nie? Żebyście nie przesadzili. Nie ma prawie w ogóle tłuszczu, bo jest 0,4 na 100 gramów. Także jak najbardziej na dietę się nada. Następny produkt to dwa rodzaje bajgli. Tu są bajgle z makiem. Tu są takie klasyczne. Za dużej filozofii tutaj nie ma. Bajgle to bajgle. Są jeszcze solone, słone w ten sposób. Nie mogłem ich znaleźć, także wziąłem sobie takie zwykłe, normalne. Jeżeli chodzi o jakieś wędliny, to staramy się z moją brać te tak naprawdę tylko z kurczaka. Zrezygnowaliśmy z kiełbasy krakowskiej na rzecz takich szynek z fileta kurczaka, bo tutaj jest albo 97% kurczaka, albo tutaj 98%. Ja bardzo lubię te. One są z pomidorami, z papryką lub takie z samym mięsem, bez dodatków. Naprawdę spoko. Z firmy Peacock. I nie wiem, to jest chyba firma Piratki albo nazwa chyba firmy. Także te też są spoko. Idealnie nadają się do tostów z serem. Jak już mówimy o serze, to zawsze biorę. Przesiadłem się troszeczkę z firmy Ryki na firmę Pilos, no bo ten mi troszeczkę bardziej odpowiada w smaku. Mają bardzo podobne makro, bo tamten ma chyba 8,7, ten ma 8,2 tłuszczu w 100 gramach na 31 gramów białka. Także naprawdę bardzo spoko opcja. Jak zwykle możecie to znaleźć chyba tylko w Lidlu albo w Biedronce, nie wiem, ale szukajcie w Lidlu, tam na pewno znajdziecie. Kolejnym produktem na liście zakupowej z dnia dzisiejszego to twaróg półtłusty z firmy Piątnica. I tak jak oglądaliście ostatnie chyba dwa odcinki, to mogliście zobaczyć, że robię sobie nadzienie do pancake'ów właśnie z tego twarogu. Ma bardzo spoko makro, bo ma 4 gramy tłuszczu i 16 gramów białka. Ma też troszeczkę węglowodanów. No i bardzo dobrze, że ma troszeczkę węglowodanów, bo dzięki temu on nie jest taki zbity. On jest taki naprawdę miękki i nie macie problemu z tym, żeby rozprowadzić to jako farsz do naleśników czy pancake'ów. Też możecie znaleźć to w Lidlu. Mandarynki, kiść rzodkiewek, winogrono, truskaweczki. One są raczej takie dosyć sztuczne, bo jeszcze nie ma sezonu na truskawki. Chyba że się mylę, to mnie poprawcie. Ale te są jeszcze takie, wiecie, trochę przeolbrzymie, jak na takie naturalne, ale z niecierpliwością czekam właśnie na sezon, także na pewno będę je cisnął na mojej redukcji. Ogórek, moja wielka miłość, czyli kuleczki ziemniaczane. Bardzo długo ich nie mogłem znaleźć, także kupiłem sobie aż 3 opakowania. Tylko jeszcze nie wiem, czy zmieszczą się do lodówki. Zobaczymy.
Jedna siatka awokado, czyli 5 sztuk i one były na promocji, bo normalnie kosztowały 13 zł, a jest minus 25%. One już są takie, no że trzeba je zjeść, nie? Dlatego były na promce. Jakbyście szukali awokado, abyście marudzili, że jest drogie, to poszukajcie sobie właśnie na promocji, bo bardzo zdrowe źródło tłuszczy. 3 pomidory, szczypiorek, pancake'i. Te są takie normalne, bez wysokiej zawartości białka. Kupiłem je, żeby odkupić mojej, bo myślałem, że robię sobie białkowe, a zrobiłem takie. Moja po prostu woli takie, także jej odkupuję, a ona mi odstąpi te wysokobiałkowe. No i tak naprawdę wchodzimy w kwestię mięsa, bo dzisiaj troszeczkę kupiłem. Jeszcze jeden ser. Tak zrobimy, żebyście widzieli. Jeżeli chodzi o mięso, to zaczniemy sobie od polędwiczki wieprzowej. Drogie mięso, ale bardzo dobre. Nie jem za często, bo jest troszeczkę bujania się z przygotowaniem. Dużo bardziej wolę zrobić sobie po prostu fileta z kurczaka i mieć to z głowy, ale od czasu do czasu polędwiczka wpadnie. Dwa opakowania mięsa mielonego z szynki i to mi pozwoli dzisiaj na zrobienie kolejnych wrapów. Tym razem nie użyję ligawy wołowej, tylko mięso wieprzowe z szynki. Jeżeli chodzi o zawartość tłuszczu, jest to poniżej 7%, czyli naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o rybę, to kupiliśmy sobie z moją chyba na dzisiaj albo na jutro, na jakiś taki seans filmowy łososia pacyficznego ze skórą, filet ze skórą. Nie za często jem rybę. Moja troszeczkę inaczej, bo ona lubi te ryby, ja nie do końca. I taki łosoś ma 4 gramy tłuszczu i 21,7, sorry, bo nie widziałem, 21,7 gramów białka na 100 gramów. Cena tego fileta to 60 zł za kilo. Także bardzo podobnie jak cena ligawy, ale od czasu do czasu, no to wiadomo, że dobrze spróbować czegoś innego. Kolejnym mięsem na dzisiaj są to dwa steki. Jak widzicie, no są to dwa steki wołowe z firmy Black Angus. Nie wiem, czy to jest firma, czy rodzaj mięsa. <laughs> Kompletnie nie znam się na wołowinie, ale lubię wołowinę, także dosyć często kupuję. Jak zwykle kupiłem ją w Lidlu. Kolejnym mięsem mielonym będzie to mięso mielone z indyka XXL 700 gramów. I tutaj bardzo podobnie jak do mięsa wieprzowego z szynki. Tutaj jest 6%, tam było 7%.
Zawartości tłuszczu. Wymieszam to sobie i dodam sobie właśnie do tamtego mięsa mielonego, żeby mieć troszeczkę inny smak we wrapach. Kolejnym mięsem, które tak naprawdę w 90% je moja, ale ja też się czasem podkoryguję, są to polędwiczki z piersi kurczaka. No są to po prostu takie wykrojone części z fileta kurczaka. No i co? 30 zł za kilo, żadnej filozofii. Jest to bardzo delikatne mięso. Moja używa sobie tego do wrapów. Ja najczęściej używam tego sobie, jak robię sobie jakiś ryż albo takie inne rzeczy. Kupiłem sobie jeszcze jedno opakowanie filetów z piersi kurczaka. Dzisiaj jest promka chyba 13 zł albo 14 zł za kilo, także nie mogłem tego odpuścić i kupiłem jedno opakowanie. A kupiłem jedno, bo nie mam miejsca w lodówce. Staram się wyjadać wszystko na czas, ale jak jest jakaś promocja, to sobie dokupuję. No i ostatnimi produktami dzisiaj na zakupach są to podudzia z kurczaka. Też była promocja w Lidlu, nie wiem kiedy wypuszczę ten film. Raczej już tej promocji nie będzie, ale ja w taki sposób zaopatruję się w mięso z kurczaka, że poluję na promocję i zaopatruję sobie lodówkę. Staram się, żeby w ciągu 2 tygodni to mięso zniknęło z zamrażarki, bo nie lubię długo mrozić mięsa, bo ono troszeczkę tam traci tego smaku, także staram się, żeby najdłużej było 2 tygodnie w zamrażarce. Moi drodzy, jeżeli chodzi o takie zakupy typowo spożywcze, mam nadzieję, że adresu nie widzicie. Jeżeli chodzi o typowo takie zakupy spożywcze, to wszystko, ale pokażę Wam jeszcze, co zamówiłem sobie z internetu. To nie. 5 kg ryżu. Jest to ryż jaśminowy. Kupiłem 5 kg. Kupiłem to na Allegro. Zapłaciłem za to 41,95, czyli w przeliczeniu na kilogramy to będzie to 8 zł 20 groszy. I dlaczego kupuję z internetu? Po pierwsze, wydaje mi się, że Lidl i Biedronka troszeczkę za bardzo stawiają na swoje produkty, które nie do końca są dobre jakościowo. One są obrędowane Lidlem albo Biedronką, jakby one nie produkują ryżu, ale wiecie, o co mi chodzi. I wydaje mi się, że one są troszeczkę słabsze jakościowo. Także troszeczkę poirytowany. Poszukałem sobie w internecie i znalazłem sobie ryż jaśminowy z tygrysem takim pomarańczowym. Nazwijmy to, że jest to ryż tygrysi. I co? Drugim takim powodem jest to, że nie lubię przepłacać, a tutaj za kilogram ryżu mam 8 zł 20 groszy za kilogram ryżu, a w przeliczeniu na te woreczki tych troszeczkę lepszych firm, a nie tych biedronkowych albo lidlowych, no to wychodzi chyba 11,50 albo 12, czyli oszczędzam sobie, nie wiem, ze 40-30%. Myślę, że to jest bardzo spoko opcja. Wiem, że część z Was jest tutaj tylko dla kotów, ale to nie jest kanał o kotach. Także wracając, z tych dwóch powodów kupuję ze względu na te woreczki i oszczędność oraz to, że te wszystkie firmy, które są dostępne u nas, są takie troszeczkę gorsze jakościowo. A żeby dostać wysyłkę z Afriko, wziąłem sobie jeszcze taki makaron. I ciekawe jest to, że nie ma na nim nic po polsku. Nie, jest, dobra. Na 100 gramów tego makaronu jest 138 kalorii, 30 gramów węglowodanów. Sanuki makaron, nie wiem co to jest. Zrobię to sobie pewnie z ramenem, bo ma do lipca czas przydatności. Także mogę sobie jeszcze poczekać. Wziąłem to po prostu tylko po to, żeby ten ryż mieć za friko. Moi drodzy, jeżeli chodzi o koszty, no to tak jak mówiłem, ten ryż kosztował mnie 41,95 i jest to 8 kg. A jeżeli chodzi o moje zakupy, to tak jak widzieliście, z droższych rzeczy to kupiłem steka, karmę dla kotów, <laughs> której wam nie pokażę, oraz te filety z pstrąga, z łososia. No wszystko inne myślę, że w normalnych cenach. I zapłaciliśmy coś koło 400 zł, bo jeszcze kupowaliśmy jakieś takie chemiczne. Kupowaliśmy jeszcze takie chemiczne sprawy do domu, także nie jestem w stanie wam powiedzieć ile. Ogólnie zapłaciliśmy 550 zł. Myślę, że za te produkty, które widzieliście, coś koło 400. No 370, odliczmy jeszcze jakieś drobne rzeczy do domu, do kuchni. Także tak się właśnie prezentuje. I obiecałem wam, że kiedyś zrobię odcinek na temat kosztów diety. I mam w zamiar zrobić to w kwietniu, poświęcić przynajmniej tydzień. Nie obiecuję, że to będą koszty z całego miesiąca, bo to trudno jest logistycznie rozwiązać, żeby to śledzić, ale przez cały tydzień będę śledził wydatki i wtedy Wam pokażę na filmie, ile kosztuje tydzień diety od niedzieli do niedzieli z kalorycznością 3200 i zobaczycie, co kupuję, w jakich cenach i czy Wy też możecie to wykorzystać u siebie. A dla tych, którzy są tutaj tylko dla kotów, to ten jego czcigodny jegomość zlał się dzisiaj w łóżko. Mieliśmy irytować pańcie, ale nie sikając, nie sikając.
Moi drodzy, jeżeli chodzi o mój drugi posiłek, to zrobiłem sobie steka. Stek, tak jak widzieliście dzisiaj na zakupach. Także wziąłem sobie z tego 220 gramów, czyli jedną sztukę. Zrobiłem sobie to z ryżem. Ryż ugotowałem, potem podsmażyłem sobie to na tych wszystkich sokach, które zostały na patelni. Do tego wszystkiego dodałem sobie dwa ogórki kiszone i jednego pomidora. Jak widzicie, bardzo fajnie się to prezentuje. I to był mój drugi posiłek. A jeżeli chodzi o mój trzeci posiłek, to już Wam go pokazuję. Mam tutaj zrobione 550 gramów ziemniaków zrobione na pire. Pire oczywiście zrobiłem ze skyrem, a nie z masłem. Do tego trzy małe buraczki, 150 gramów cukinii z olejem. Tutaj dodałem troszeczkę więcej oleju, żeby po prostu nabić sobie tłuszcz. I do tego 6 pałek z kurczaka. I może Wam się to wydawać, że po raz kolejny przesadzam, ale moi drodzy, u mnie jest godzina 19:14, więc to będzie mój ostatni posiłek i szykuję się na jutrzejszy dzień nóg, czyli chciałbym się wyspać. Taki posiłek zapewni mi na pewno sporo energii jutro. I tak jak Wam zawsze mówię, ja staram się przesuwać te kalorie na koniec dnia, żeby nie czuć tego głodu z wieczora i nie mieć problemów z podjadaniem. Taki jest mój sposób na ten problem, jeżeli chodzi o podjadanie i takie, wiecie, że oglądacie coś i chcielibyście coś schrupać. Jak macie taką ochotę, to spróbujcie sobie przesunąć te kalorie na wieczór, tak żeby po prostu tego uczucia nie mieć. No i z tego względu, że dzisiejszy dzień jedzenia, z tego co już widzieliście, to jest tylko 2700 kalorii. Nie chciałbym zostawiać się z takim deficytem w związku z jutrzejszym dniem nóg. Mimo tego, że wczoraj troszeczkę przekroczyłem, to chciałbym dobić przynajmniej do 3000. Także dobiję sobie. Jest to skyr waniliowy, jest tak mniej więcej 3/4. Nie będę jadł całego, tylko 3/4. Do tego dorzucę sobie Frolov z All Nutrition. Nie reklamuję, tylko Jakby jest to troszeczkę oszukanie tej diety, bo założenie było takie, że ma być dzisiaj zdrowo. Będzie, ale wiecie, z taką małą wkładką z mojej strony. Także skończę mniej więcej około 3000 kalorii, 250 gramów białka będę miał nabite. Troszeczkę mniej węglowodanów, ale myślę, że i tak mi się nic nie stanie. Jestem na redukcji, także deficyt jest potrzebny, a zjem 3000 kalorii, czyli mieszczę się w tym moim limicie 3000, 3200. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć kanał na serwisie Patronite. Ja zabieram się do jedzenia i widzimy się w jutrzejszym dniu nóg. Cześć.